Witam w kolejnym odcinku. Zaczniemy sobie od unboxingu paczki. Zamówiłem sobie pewne coś, bo mam pewne uszkodzone coś. I chcę zrobić z dwóch cosiów coś. A jest to Fujitsu Siemens z podobno idealnym ekranem, jeśli chodzi o porysowania. Znaczy no, że nie ma rys. No i jest idealny. Nie ma żadnej ryski, jest w stanie igiełka. Mój jest porysowany i ma taką plamkę wytartą w górnym prawym rogu, pod światło widać. Otóż próbowałem spolerować rysę i zapomniałem, że tam jest powłoka antyrefleksyjna. No ale to nic, mam drugi wyświetlacz na podmiankę. Zajmę się tym później. A teraz lecimy z tematem z pendrive'em. Mam już tą pamięć emmc 64 GB, pochodzącą z demontażu, sformatowaną, no i adapter. No i z tych dwóch rzeczy sklecimy sobie pendrive'a. Zaczniemy od samej pamięci. Muszę zdjąć stare spoiwo, wyczyścić. Użyję do tego celu plecionki, no i takiego imadełka. Złapię sobie pamięć, nie będzie mi się przesuwać. Dosyć ładnie schodzi to spoiwo. Dobry topnik i dobra plecionka, plus odpowiednia temperatura robi cuda. Pola są już wyczyszczone na tyle, by można było spokojnie kulkować. Dłużej nie chciałem szorować, bo bym solder maskę zaczął ścierać. Tak wygląda po przeschnięciu i oczyszczeniu, osuszeniu. Można spokojnie nakładać topnik i zaczynać kulkować.
W ten sposób pozbyłem się zanieczyszczeń i jakichś takich zadziorek z cyny, które mogły zostać. Wsypuję kulki 0,25. Biorę specjalistyczne narzędzie do kulkowania, rezystor. Tak to wygląda w rzeczywistości, w rozmiarach takich rzeczywistych. No a pod mikroskopem wiadomo, że będzie duże. No i to sobie w przyspieszonym tempie będzie leciało. Tempo jest przyspieszone jakieś 1000 razy. A w tym czasie chciałbym Wam podziękować za wbicie 3000 subskrypcji. Kanał się rozwija, chociaż ostatnio mam mało czasu na wszystko, no i filmy wychodzą ciutkę rzadziej. A chodzi dokładnie o to, że uczę się języka C++. Dodatkowo było dużo pracy w serwisie, nie miałem po prostu chwili, żeby wyjąć aparat i to nagrać. Postaram się to wszystko nadrobić, ale jak na razie chcę utrzymać to tempo jednego filmu na tydzień, co też nie jest łatwym zadaniem. Jak można zauważyć, kulki całkiem fajnie i przyjemnie można układać dla relaksu. Zamiast grać na przykład w grę, można sobie pograć w kulki.
Anywhere you go, you belong.
Nie no, to chyba aby ja tak robię.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Już bliżej końca. Zostało tak niewiele.
No, wszystkie kulki. Podgrzałem to hotem i gdzieś mi jedną kulkę zwiało ze środka, będę ją musiał dołożyć. No i podgrzałem to i widać, jak kulki zmieniają swój stan skupienia, są takie bardziej błyszczące. Dołożyłem kulkę, sprawdzam, czy się trzyma. Trzyma się. Dobra. A tak wygląda pamięć po oczyszczeniu już i po ostygnięciu. No i teraz zajmujemy się adapterkiem. Ta sama procedura.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Zostało to już wyczyszczone. Myślę, że tyle wystarczy, bo zaraz wytrę znowu solder maskę jak ostatnio. Ale powiem wam szczerze, że niektóre solder maski są tak delikatne, że wystarczy 3 razy plecionką przejechać i schodzą, a niektóre można szorować cały dzień i nic się nie dzieje. Także to zależy od jakości wykonania. Tutaj w tym adapterku jakość jest naprawdę mega dobra. Jak na takie chińskie coś za parę groszy, to jest to dobrej jakości urządzenie. Muszę wypozycjonować pamięć, żeby trafiła kulka na kulkę, mniej więcej chociaż. No musi to się pokryć, żeby się wlutowało w miarę prosto. No myślę, że tak będzie dobrze i z każdej strony jest równo. Po to jest ta ramka.
A więc biorę hota i grzejemy. Układ siadł. Czekam, aż ostygnie. Po ostygnięciu wygląda to tak. No i sprawdzamy, czy działa. Dioda się zaświeciła. To dobry znak, że nie ma zwarcia. No i mignęła, znaczy, że jest komunikacja. Windows rozpoznał urządzenie jako dysk wymienny, to dobrze. Dysk jest pusty. Wolne miejsce to 58 GB. Dysk jest 64, ale to tak przeważnie jest, że jest mniej. Dzięki za obejrzenie filmu, trzymajcie się, cześć!